Cześć, z tej strony EKROM. Dziś chciałbym zaprezentować Wam parę monet z czasów PRL-u. Monety dostawałem, znajdowałem. Tymi monetami właśnie płacili niektórzy z moich nauczycieli w podstawówce. Może jeszcze niektórzy używali tych monet w tamtych minionych czasach. Wracając do filmu, a oto stan kolekcji monet. Dwie dwudziestogroszówki na początek. Tutaj mamy pierwszą dwudziestogroszówkę z 78 roku. Znak mennicy. Świadczy o tym, że monety były wybijane w mennicy warszawskiej, a tamte, które nie mają znaku, były wybijane poza granicami PRL, w Czechosłowacji lub w Związku Radzieckim. Tutaj mamy z 85 roku, jeszcze przed schyłkiem, też znak mennicy i trzy złotówki. Złotówka z 78. Też tę złotówkę znalazłem. Chyba też znak mennicy. Trzeba będzie sprawdzić. A tutaj z 85, ta też z 85, jeszcze przed schyłkiem, a tutaj dwie dwuzłotówki. Tutaj z 84 niechcący starłem papierem, a tą dwuzłotówkę znalazłem w szufladzie od mebli kuchennych, a tutaj ostatnie podrygi PRL-u. Dwuzłotówki z 89 i z 90. Wczesny Balcerowicz ze znakami mennicy. Pięciozłotówki. Kiedyś wchodziłem w posiadanie dwóch pięciozłotówek. Jedna była z 83, a druga z 85. Później je oddałem znajomemu. Tutaj pierwsza pięciozłotówka z 76 roku. Bez znaku mennicy, wybijana najprawdopodobniej w Czechosłowacji lub w Związku Radzieckim. Tutaj kolejna, tutaj z 84 roku z mennicą. Kolejna z 86, to już schyłek ze znakiem mennicy. Kolejna z 86, też znak mennicy. 87, też ze znakiem mennicy, 3 lata przed końcem i ta znaleziona wczoraj.
Pięciozłotówka z 87 roku, też znak mennicy. Umyłem ją nie dalej niż dzisiaj. A te tamte pięciozłotówki też będę musiał umyć, tylko potrzebna mi jest butelka coli, litrówka albo zwykła puszka. Wstawi się do lodówki na 2-4 i zobaczymy, jaki będzie efekt. Tutaj 10 złotówki, 20 złotówka i z 3 stówy. Tutaj z 88. Znak mennicy, 10 złotówka. Kolejna 10 złotówka, co wczoraj znalazłem. Tym razem już dla niektórych nic nie warta. Z 90 roku ze znakiem mennicy już za Balcerowicza i kolejna dziesiątka. Ostatnia podryga PRL-u z 90 roku. I ta moneta, co jej całe wieki szukałem. Marceli Nowotko, 20 zł z 76 roku. Znalazłem z kieliszkiem od żytniówki. Też ze znakiem mennicy warszawskiej i 3 stówy. Miałem kiedyś takie, taką jedną miałem, ale oddałem znajomemu. 100 złotówa, Rzeczpospolita Polska 1990. Już za Balcerowicza. I to są właśnie moje monety, które właśnie znajdowałem, dostawałem. Następną razą pochwalę się, następną razą właśnie pochwalę się albumem z banknotami PRL-owskimi i z
Zaraz po czwartej trzeba włączyć kurczaki.
niektórych krajów świata.
Za 5 minut, bo trzeba włączyć.
Dziękuję bardzo.
5 minut.